Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Po tragicznej śmierci Harolda drugiego w bitwie, w bitwie pod Hastings przyjmuje się, że na tronie Anglii zastąpił go Wilhelm Zdobywca. Po drodze jednak wystąpił jeszcze taki mały epizod. Epizod w postaci Edgara drugiego Etelinga, Ethelinga, Athelinga, syn Edwarda Wygnańca, syna Edwarda Wygnańca, który został po śmierci Harolda drugiego okrzyknięty królem Anglii. To był ten król Edward Wygnaniec, który z Węgier został ściągnięty, prawda, żeby zastąpić Edwarda Wyznawcę na tronie. Nie koronowano go jednak zgodnie z ceremoniałem, a on sam, widząc niepowstrzymany marsz normańskiego księcia Wilhelma na Londyn, doszedł do wniosku, że wygłupiać się nie będzie i kończymy tą nierówną walkę, prawda? Zrzekł się z urzędu i z automatu nowym królem został Wilhelm Zdobywca. Prawa do tego tytułu rościł sobie, ponieważ Edward, ponieważ Edward Wyznawca, jego kuzyn pierwszego stopnia, obiecał mu tron wyspy. A Wilhelm od dziecka e, nauczył się dochodzić swoich praw na drodze dyplomacji i rozlewu krwi. E, kiedy jako siedmioletni, może ośmioletni smyk, e, syn nieślubny odziedziczył tytuł po swoim ojcu. No jak się domyślacie, jako bękart, no to tam łatwej drogi nie miał. Ojcem Wilhelma był książę Normandii, nie pamiętam jak miał na imię. Kiedy koronowano Wilhelma na króla Anglii, starał się rządzić w podobny sposób jak w Normandii. W Normandii, którą wyrwał wcześniej z anarchii, biorąc panoszących się możnych na krótką, bardzo krótką smycz. Oni wykorzystali to, że on był dzieckiem, no i, no i sobie popuścili wodze fantazji, potem ich musiał równo dojechać. Oba kraje, Anglię i Normandię, dzielił kanał i Wilhelm latał raz na jedną stronę, raz na drugą stronę. Co poleciał, to ktoś mu się w opuszczonym państwie zbuntował, a to rodzina Haralda w Anglii, a to możni w Normandii, a to Edgar Atheling w Anglii, a to jego własny następca i syn Robert w Normandii. Jakoś Wilhelm to jednak ogarniał. Powiem wam, niezły był, niezły był w te klocki, umiał to wszystko poukładać. Aby zabezpieczyć Anglię przed buntownikami, w wielu w jej punktach nakazał budowę zamków.
Twierdze normańskie, takie wielkie, surowe, by trzymać poddanych w ryzach. No, ogólnie za jego czasów zastąpiono wczesne budowle i fortyfikacje, głównie ziemno-drewniane, budowlami z kamienia, no jak Kazimierz Wielki, prawda? Zastał Polskę rąbaną, zostawił murowaną. Przykładem takich fortyfikacji może być wieża of Tower w Londynie, zbudowana w tamtym okresie. Musiał się zabezpieczyć, by w przeciwieństwie do, bo w przeciwieństwie do Sasów, Normanowie byli najeźdźcami z krwi i kości. Oni nie dążyli do zasymilowania się z Brytyjczykami, tak jak to zrobili Sasi. Oni narzucali, lali po mordach, brali. Wraz z normandzkim podbojem pojawił się w Anglii w pełni rozwinięty system feudalny. To od tamtych czasów chłop był pańszczyźniany i, i to nie było fajne. Całe terytorium kraju uznano za własność króla, który mógł nadawać ziemię swoim wasalo, wasalom. Ścisła domena królewska obejmowała jedną siódmą terytorium kraju. Głównie tereny najbardziej urodzajne oczywiście. <clears throat> Przepraszam. W domenie królewskiej lasy mm, przekształcono w rezerwaty łowieckie, wysiedlając z nich zamieszkałą tam ludność. W tych rezerwatach zabronione było polowanie pod groźbą wykucia oczu. I to nie są żarty, to nie są opowieści rodem z Robin Hooda. Wprowadzono odmienną niż na kontynencie zasadę, że wasal mojego wasala jest moim wasalem. Zbudował Wilhelm taką drabinę zależności i bardzo unikał nadawania zwartych kompleksów lennych. Jeżeli ktoś od niego dostawał ziemię, dostawał ją w różnych miejscach w królestwie, rozsianą. On, te nadania były liczne, on rozdawał tej ziemi sporo, ale tak jak mówię, rozsianą po wszystkich możliwych hrabstwach. Wtedy język francuski stał się językiem dwo, dworu angielskiego i elit, co w sumie utrzymało się aż do czternastego wieku, do czternastego stulecia. Wilhelm dokonał również przeglądu anglosaskiego prawa i wzbogacił je normandzkimi elementami. Nie będziemy tutaj wchodzili w szczegóły, ale takich kilka przykładów to chyba to, że sądownictwo publiczne znalazło się pod kontrolą funkcjonariuszy królewskich, głównie szeryfów. Pojawiła się nowa funkcja, szeryf. Też wszyscy znamy szeryfa z Nottingham, prawda? Szeryfowie byli na przykład odpowiedzialni za zbieranie podatków i utrzymanie pokoju W podległych im hrabstwach. Na polecenie Wilhelma w latach tysiąc osiemdziesiąt piąty do tysiąc osiemdziesiąt sześć we wszystkich hrabstwach angielskich opracowano taki rejestr budynków, gruntów, pogłowia, trzody i bydła. Spis ten został przeprowadzony głównie po to, aby, aby było wiadomo, jakie na kogo nakładać podatki. Króciutko, nie? In, innego wytłumaczenia nie ma. Ten spis nazywa się Domesday Book i jest dosyć taki sławetny. A wiecie, on pozwolił liczyć te podatki, kasa musi się zgadzać, dwa szylingi rocznie za skórę, przy czym shilling tutaj jest czysto teoretyczną wartością. Wówczas nie było takich monet. Waga szylinga jest określana jako jedna dwudziesta część funta srebra, czyli nieco ponad czterdzieści gramów rocznie srebra za skórę. No, w jedenastym wieku trofa, czyli kwota niezbędna do dostarczenia człowiekowi trzech tysięcy kalorii dziennie, nie wszyscy tyle spożywali oczywiście, wynosiła jeden i trzydzieści trzy pensa. Pens ważył jeden i cztery dziesiąte grama, sto lat później, około roku tysiąc sto pięćdziesiątego, rycerz zarabiał sześć pensów dziennie. Żołd pieszego wynosił jednego pensa. Także nie byli w stanie zarobić na, na te trzy tysiące kalorii, nie? Po dwudziestu jeden latach rządów Wilhelm wdał się w wojnę z królem Francji, z którym Normandia nigdy nie miała fajnych stosunków za czasów Wilhelma. Wojna dotyczyła oczywiście Normandii i tam podczas oblężenia miasta Mantes Wilhelm spadł z konia i ranił się w głowę lub według innych, innej relacji zachorował. No, skutek w obu wypadkach był ten sam, zmarł. Zwyczajnie zmarł. Podczas pogrzebu w opactwie świętego Szczepana w Kin doszło do dwóch incydentów. Najpierw jeden z mieszkańców Kin, Kaen, Kin, Kaen, nie wiem jak to wymówić, imieniem Askelion, zakłócił uroczystości, twierdząc, że opactwo pobudowano bezprawnie na ziemi odebranej jego ojcu, oczywiście przez Wilhelma. Problem został w czasie pogrzebu rozwiązany w ten sposób, że sprawdzono jego słowa i wypłacono mu zadośćuczynienie w wysokości, nie pamiętam jakiej, ale tam, no jakieś tam zadośćuczynienie wypłacono. Potem okazało się, że król jest zbyt potężny, by pochować go W przygotowanej na jego ciało niszy, przygotowanej do pogrzebu niszy. Próbowano upchnąć w niej zwłoki na siłę, wówczas pękły. Zwłoki pękły i mimo intensywnego zapachu kadzideł kościół zalał nieznośnie fetor rozkładu. Pękły mu powłoki brzuszne i doszło do perforacji. Potem grób Wilhelma został dwukrotnie zniszczony, pogrzebano go ostatecznie, prawda? Raz przez kalwinistów, drugi raz podczas rewolucji francuskiej. Do dziś dnia ze zwłok Wilhelma pozostała tylko kość udowa monarchy. Badania tej kości pozwoliły naukowcom oszacować wzrost króla na sto siedemdziesiąt osiem centymetrów. Jedyne znane podobizny króla zachowały się na monetach i pieczęciach z okresu panowania Wilhelma, no i oczywiście na tkaninie z Bayeux, Bayeux, która ma siedemdziesiąt metrów długości i pięćdziesiąt centymetrów szerokości i przedstawia w obrazkach historię podboju Anglii. Sceny z tego komiksu, tam są obrazki, tam są dymki, no dymki, no to przesada, napisy. Ilustrowały trzy ostatnie opowieści, przewijały się tutaj te wszystkie takie piktograficzne wyobrażenia z jakimiś tam króciutkimi, króciutkimi informacjami. No tyle wam jestem w stanie dzisiaj powiedzieć o Wilhelmie. Eee, twardy gość, eee, podobno bardzo silny. Eee, gdzieś tam w kronikach zapisano, że nie było takiego łuku, którego Wilhelm by nie mógł napiąć. Inni mężczyźni eee, nie byli w stanie, Wilhelm był. Wysoki jak na tamtą epokę, sto siedemdziesiąt osiem to sporo na wczesne średniowiecze. Podobno pod koniec życia się roztył, czego przykrym skutkiem był ten wypadek przy jego pogrzebie. Przepraszam was za ten fragment opowieści, jeśli aktualnie jedliście śniadanie, bo wiem, że wielu was do kurierka siada właśnie o poranku, do kurierka, do gawędy o królach. Oj, przejęzyczenie. No cóż, dziękuję wam ślicznie za uwagę. Zaczęliśmy sobie dynastię normandzką. No i teraz w najbliższych gawędach posłuchacie o Normanach. A dziś już bądźcie zdrowi, bądźcie uśmiechnięci. Wszystkim życzę miłego dnia. Niech uśmiech was nie opuszcza i niech moc was nie opuszcza. Hej, hej, pa, pa.